Wyobraźcie sobie taką sytuację, wychodzi planszówka, na którą czekacie strasznie dużo czasu i... i dzieje się coś takiego. Nie! I właśnie, żeby tak nie było, mam dla was kilka fantastycznych rad. Możecie na przykład obserwować wasz ulubiony sklep z ukrycia, co im schodzi. Możecie też prosić bogów planszówek, żeby przepowiedzieli wam przyszłość. O, bogowie planszówek, powiedzcie mi, jakie planszówki zaraz znikną z rynku. Mm. No mówcie no! A jak macie jakiegoś ziomka, który pracuje w sklepie z planszówkami i wie, co się kończy, no to sprawa prosta. Zapraszacie go na herbatkę z meliską, dajecie duże stężenie, a potem już z górki taśma, sznur, podręczny paralizator i... I wszystko wiecie! Albo możecie nie korzystać z tak drastycznych metod, tylko możecie zasubskrybować kanał Game Troll T V, albo obejrzeć w najbliższą niedzielę materiał, który wam przygotowałem o właśnie grach, które się kończą, a dokładnie ich nakłady.